Witam Was serdecznie wszystkich w nowym odcinku na kanale Bunkier Inwestora, na którym pokazuję swoją drogę w inwestycjach od zera poprzez inwestowanie w akcje pewnej kwoty co miesiąc. Serdecznie dziękuję Wam wszystkim za przebicie tysiąca subskrybentów na tym kanale. To już tak naprawdę jest dużym osiągnięciem, szczególnie dla mnie, a szczególnie, że zaczynaliśmy tą drogę rok temu. To jest naprawdę dobry wynik i ja mam nadzieję, że ze swojej strony utrzymam takie tempo. Tutaj mam na myśli nagrywanie filmików na YouTube i nagrywanie tej drogi do wolności finansowej do samego końca. W sumie nie wiadomo, czy ten koniec nastąpi, no ale zobaczymy. Więc jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim bardzo. Również zapraszam Was do polubienia tego filmu, zostawienia subskrypcji oraz Waszego feedbacku, czyli komentarza pod tym filmikiem. Również zapraszam każdego do naszej społeczności w Telegramie, w którym publikuję wszystkie informacje związane z kanałem, również wiadomości ze świata finansów, inwestycji, ciekawostki oraz fakty i do tego publikuję pewne materiały jeszcze przed wrzuceniem na kanał na YouTubie, ile dostałem przykładowo z dywidend w styczniu i tak dalej, jaka kwota, od jakiej spółki. Również mamy tutaj swój czat, tutaj akurat pozdrawiam aktywnych uczestników tego czata przy okazji, więc zapraszam serdecznie każdego, link jak zwykle jest pod filmikiem i teraz u Was na ekranie jest Q R kod. No a my zaczynamy od naszych inwestycji w lutym, czyli ile wpłaciłem na giełdę ostatnio oraz ile dostałem z dywidend w styczniu i ogólnie zobaczymy, jakie mam cele na ten rok. Więc przechodząc do brokera, przez którego ja inwestuję w akcje U S A, jest to Interactive Brokers, więc od razu widać już tutaj stan portfela na chwilę obecną już po ostatnich zakupach, czyli stan portfela na chwilę obecną wynosi sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dolarów i kwota wpłaty to trzy tysiące złotych. Więc przejdziemy teraz do trackera portfela na innej stronie oraz do naszych transakcji. No to transakcje na ostatnich zakupach wyglądają następująco. Dokonałem zakupu dwóch przecinek pięciu akcji spółki Kraft Heinz. Również dokupiłem cztery akcje spółki H P przy cenie trzydziestu dwóch dolarów i dziewięćdziesięciu jednego centa. Tutaj jedna transakcja mnie akurat trochę zaskoczyła, ponieważ kupiłem jeden przecinek pięć akcji spółki Coca-Cola. Kupno jednej akcji jest pokazane tutaj, a jeszcze dokupienie zero przecinek pięć akcji jest w następnej linijce, przez co zapłaciłem jeszcze jedną prowizję. Z racji tego, że złożyłem limit order, który się wypełnił w dwóch transakcjach, natomiast tutaj coś poszło nie tak i zapłaciłem dwa razy prowizję, no ale cóż, trudno. No i kupiłem tą Coca-Colę przy cenie sześćdziesięciu trzech dolarów i czterdziestu pięciu centów. Następna transakcja, kupno jednej akcji spółki West Energy Group, która bardzo dobrze sobie radzi, ale do tego również jeszcze przejdę. Kolejna transakcja to jest kupno jeden przecinek siedem akcji spółki Sun Life Financial przy cenie pięćdziesiąt osiem dolarów i dziewięćdziesiąt centów. Następna transakcja to jest kupno jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa akcje spółki Realty Income Corporation, czyli jest to REIT, przy cenie pięćdziesięciu czterech dolarów i siedemnastu centów. I ostatnia transakcja to jest kupno Innovative Industrial Properties, to jest akurat powiedzmy świeża spółka w moim portfelu, czyli kupno jeden przecinek osiemdziesiąt pięć akcji przy cenie powiedzmy, że prawie siedemdziesiąt cztery dolary. Przechodząc do naszego portfela, akurat w dolarach na tą chwilę mamy total profit na minus, czyli minus zero przecinek cztery procent, co stanowi minus dwadzieścia pięć dolarów. I tutaj są brane pod uwagę wszystkie prowizje, podatki i tak dalej.
capital gain oraz dywidendy otrzymane. Passive income, czyli dochód pasywny na chwilę obecną stanowi trzy przecinek osiemdziesiąt dwa procent i podział po sektorach wygląda następująco. Na pierwszym miejscu jest Consumer Staples, w którym są dwie spółki, Coca-Cola oraz Kraft Heinz. Alokacja tego sektora w portfelu stanowi trzydzieści cztery procent. Na drugim miejscu jest sektor REITów, czyli Real Estate. W nim są dwie spółki, również Realty Income oraz świeża spółka Innovative Industrial Properties. Alokacja tego sektora w portfelu stanowi dwadzieścia dwa procent. Na trzecim miejscu jest sektor I T, w którym jest jedna spółka H P i alokacja tego sektora w portfelu stanowi osiemnaście procent. I na dwóch ostatnich miejscach jest Utilities, w którym jest spółka W E C Energy Group. Alokacja tego sektora w portfelu stanowi piętnaście procent i na ostatnim miejscu jest sektor Financials, w którym jest również jedna spółka, jest to Sun Life Financial i alokacja tego sektora w portfelu stanowi niecałe dziesięć procent. Natomiast jeżeli przełączymy sobie na P L N, z racji tego, że korzystałem, kiedy dolar był tani, więc to trochę mnie uratowało tak naprawdę, to wartość portfela stanowi dwadzieścia siedem tysięcy i powiedzmy, że pięćset złotych. Total profit stanowi niecałe plus trzysta złotych, jest to akurat plus jeden przecinek jeden procent. I przechodząc teraz do poszczególnych spółek w moim portfelu, jaka tam jest w ogóle sytuacja, to na pierwszym miejscu w portfelu jest spółka Coca-Cola, procent tej spółki w portfelu stanowi dziewiętnaście procent. Na drugim miejscu jest Realty Income Corporation, jest to REIT, który wypłaca miesięczną dywidendę i procent tej spółki w portfelu stanowi osiemnaście procent. Na trzecim miejscu jest taka spółka jak H P, która również ma osiemnaście procent w moim portfelu. Co do tej spółki, to w tym miesiącu akurat dokonałem trochę większego zakupu w porównaniu do innych spółek. To jest również spowodowane tym, że chcę, aby ta spółka była na pierwszym miejscu w moim portfelu. Chcę mieć tam akurat trochę większą alokację środków, mimo że cost basis, czyli środki zainwestowane, jest ta spółka na pierwszym miejscu, ale z racji tego, że na tej spółce mam na chwilę obecną praktycznie minus pięć procent poprzez spadek ceny kursu akcji, to postaram się trochę jeszcze zwiększyć procent tej spółki w portfelu i do tego, że jest to spółka akurat jedyna sektora I T, to również przez to mam zamiar powiększyć procent udziałów tego sektora w portfelu. Na czwartym miejscu jest mój ulubiony, w cudzysłowie, Kraft Heinz, który stanowi piętnaście procent tego portfela. W ostatnich filmach wspominałem o tym, że planuję zmniejszać procent tej spółki w swoim portfelu, ale nie sprzedając tą spółkę na tą chwilę, ale w ten sposób, że po prostu kupuję za mniejszą kwotę w porównaniu do innych. Również nawet patrząc po transakcjach dokonałem zakupu tej spółki na siedemdziesiąt dwa dolary, co w porównaniu do innych jest to trochę mniej, więc powolutku, powolutku staram się zmniejszać procent tej spółki w swoim portfelu. Chcę, żeby to zmierzało już tak w stronę dziesięć procent, no ale jeszcze zobaczymy. No ale tak naprawdę co jak co, ale produkty akurat Kraft Heinza, szczególnie keczupy i różnego rodzaju sosy uwielbiam. Więc przechodząc do kolejnej spółki, jest to W E C Energy Group, dostawca energii elektrycznej. Patrząc po wynikach, jest to akurat najlepsza spółka w moim portfelu, plus trzynaście procent i również ta spółka stanowi piętnaście procent od całego mojego portfela. Na szóstym miejscu jest Sun Life Financial, czyli spółka kanadyjska sektora finanse i ta spółka stanowi niecałe dziesięć procent w moim portfelu. I na ostatnim miejscu jest moja świeża inwestycja, nowy REIT w portfelu.
Dla tych, co nie oglądali ostatnie zakupy w poprzednim miesiącu, jest to Innovative Industrial Properties. Według mnie ryzykowna inwestycja, ale akurat przemyślana. Tutaj jeszcze w poprzednim filmie wspominałem o tym, że zakładam, że zainwestuję w tą spółkę może do pięciu do sześciu procent, może do siedmiu procent to jest maksymalnie środków. No ale jeszcze zobaczymy. Na tą chwilę jest to plus sześć procent. Dla tych, co nie oglądali filmik z analizą tej spółki, co tam się stało, to polecam. Link do tego filmu zostawię tutaj po prawej u góry. I przechodząc do wykresów moich spółek w portfelu, zacznijmy może od Coca-Coli. No to Coca-Cola zaliczyła solidny spadek w trzecim i czwartym kwartale poprzedniego roku, minus piętnaście procent. Nawet patrząc już do tej ceny, no to spadek wyniósł szesnaście procent. Na chwilę obecną Coca-Cola się trochę odbiła. Jeszcze we wtorek mamy tutaj wyniki finansowe Coca-Coli za akurat czwarty kwartał dwudziestego czwartego roku, więc zobaczymy, co tam jeszcze wyskoczy nam na wynikach. Przechodząc do Kraft Heinz, no to Kraft Heinz jest takim spadającym kanale tutaj od praktycznie czterech lat. Zobaczymy, co ta spółka pokaże. Moje założenia tutaj chyba wszyscy znają, ci co oglądają moje filmy. Od początku daję tej spółce szansę na powiedzmy dwa, może do trzech lat maksymalnie, żeby naprawiła pewne swoje problemy, więc jeszcze poczekam na pewne wyniki tej spółki, szczególnie że wyniki finansowe będą dwunastego lutego, czyli w środę. Idealnie się składa w tym tygodniu, ponieważ jedenastego mamy Coca-Cola, dwunastego Kraft Heinz. Przechodząc do REIT-a Realty Income, no to również jak zaczynałem inwestować rok temu w tą spółkę, to akurat mniej więcej działo się wszystko tutaj. Potem sektor REIT-u przez to, że obniżyli stopy procentowe, trochę wystrzelił na dwadzieścia pięć procent. Teraz zaliczył spadek z powrotem do tej strefy, więc średnią cenę zakupu mam idealnie w tej granicy, tam gdzie teraz jest cena. No i na tą chwilę korzystam akurat z tego, że rejty są niedowartościowane według mnie oraz chyba nawet według całego zgromadzenia inwestorów, więc korzystam póki co z tego. No i z racji tego, że jest dolar w miarę tani, no to również korzystam. Spółka H P, tą spółkę analizowałem przed pierwszym swoim zakupem jeszcze w maju czy tam w kwietniu. Tutaj w tym miejscu pierwszego zakupu dokonałem mniej więcej chyba w tym miejscu. W sumie możemy nawet przejść na tą stronę Snowballs Analytics i przechodząc na wykres tej spółki, tutaj nam wszystko idealnie pokaże. Pierwszy zakup akurat dokonałem tutaj. Kiedy przeanalizowałem tą spółkę, już miałem plan na zakupy, czekałem na wypłatę, no i spółka zaczęła mi po prostu odlatywać z tej strefy. No ale nic, dokonałem zakupu tutaj, potem kolejny już wyżej niestety. No ale patrząc na wykres tej spółki w porównaniu do innych firm z tego sektora, czyli sektoru I T, no to według mnie ta spółka jest niedowartościowana, również ma pewne jeszcze swoje problemy w związku z tym, że był spadek sprzedaży jeszcze po pandemii. No ale patrząc na niektóre wskaźniki, wyniki również tej spółki i z racji tego, że jest to spółka powiedzmy topowa w dostarczaniu pewnego serwisu oraz urządzeń dla korporacji, to akurat myślę, że zobaczymy jeszcze tutaj cenę znacznie wyżej. Kolejna spółka W E C Energy Group, również podobna sytuacja jak z H P, No ale tutaj trochę zdążyłem na tą spółkę na pierwszy zakup. Pierwszego zakupu dokonałem akurat tutaj, również po wszystkich analizach tej spółki. Akurat bardzo mi się spodobała, no i również jest to sektor utilities. Jak przejdę tutaj na wykres tej spółki na Snowballs Analytics, no to tak, pierwszy zakup był tutaj przy cenie no niecałe siedemdziesiąt osiem dolarów. I kolejne zakupy już poszły strategią D C A, czyli takie regularne inwestowanie w tą spółkę. No i przechodząc do spółki kanadyjskiej, jest to Sun Life Financial. Tylko z analizą tej spółki było tak, że praktycznie nie patrzyłem na wykres na samym początku, tylko patrzyłem na wyniki finansowe. No ale pierwszy zakup na tej spółce był dopiero dziewiątego października, więc kupiłem niestety trochę wyżej, no i wtedy również poszło strategią D C A, czyli regularne kupowanie co miesiąc. No i przechodząc do wykresu Innovative Industrial Properties.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Na tym już nie będę wspominać już kolejny raz, co tam się stało, więc zapraszam serdecznie na ten filmik, w którym analizowałem tą spółkę oraz opowiadałem, co tam się stało. No ale w tym filmie, w którym analizowałem tą spółkę, mówiłem, że tutaj oczekuję większego odbicia tej spółki i nie wiadomo, czy akurat od tej ceny, czy jeszcze możliwe, że spadnie. I przechodząc teraz do dywidend, w styczniu otrzymałem w dywidendach niecałe dwanaście dolarów od dwóch spółek, jest to H P oraz Realty Income. Tak jak mówiłem na naszym Telegramie, udostępniam takie informacje przed wrzuceniem filmiku na YouTubie, ponieważ raportuję na bieżąco. W lutym akurat otrzymamy tylko jedną dywidendę od Realty Income, więc będzie to niecałe pięć dolarów. Natomiast już w marcu dostaniemy trzydzieści dziewięć dolarów z dywidend, co już tak naprawdę jest dobrą kwotą, szczególnie że zaczynaliśmy niecały rok temu od zera i dostaniemy dywidendę od pięciu spółek, od W E C Energy Group, Realty Income, Coca-Coli, Krafta oraz od Sun Life'a. No i w kwietniu estymowana dywidenda stanowi dwadzieścia dolarów od trzech spółek H P, Realty oraz Innovative Industrial Properties. No ale jeszcze dokonamy zakupów tutaj w marcu, więc kwota tutaj na niektórych na pewno się powiększy. W tym roku w prognozowanych dywidendach już dostaniemy tysiąc złotych. Przypominam, że w zeszłym roku dostaliśmy z dywidend lekko ponad trzysta złotych. W tym roku estymowane dywidendy prognozowane już są ponad tysiąc złotych, ale jeszcze dokonamy pewnych zakupów w tym roku, więc myślę, że jeszcze może dobijemy do prognozowanych dywidend w tym roku w granicach tysiąc czterysta, może tysiąc pięćset złotych. No ale tak, patrząc na dywidendy w P L N, no to w marcu na nas czekają dywidendy w rozmiarze praktycznie sto sześćdziesiąt złotych. Tutaj wszystko zależy od kursu dolara tak naprawdę. No i myślę, że jeszcze potem przez regularne inwestowanie dobijemy do jeszcze większych kwot. No i na sam koniec, przechodząc jeszcze do Excela, którego ja ostatnio sobie stworzyłem do trackowania swoich wpłat i tak dalej. Również tutaj mam wypisane cele, więc czas inwestowania, więc to jest czas akurat, który minął od pierwszej mojej inwestycji na Interactive Brokers. Jest to jedenaście miesięcy, no już powiedzmy, że praktycznie rok. Zainwestowany kapitał to dwadzieścia siedem tysięcy trzysta dwadzieścia złotych. Również mam tutaj wartość portfela w U S D. No i po przeliczeniu przez kurs dolara Mam również w P L N. Więc mam tutaj taki pewny tracker swoich wpłat od samego początku, ile wpłacałem. W pierwszym miesiącu to akurat były dwie wpłaty, tysiąc złotych i pięćset złotych, potem tysiąc trzysta i tak dalej, więc te wpłaty powolutku, powolutku rosną. W tym roku moje założenia są takie, że wpłacę na giełdę około trzydziestu tysięcy złotych, co się przekłada tak naprawdę na inwestowanie dwa i pół tysiąca co miesiąc. Wiadomo, jeżeli mam większą kwotę do dyspozycji, tak jak to było przykładowo w styczniu oraz teraz w lutym, czyli trzy tysiące złotych, powiedzmy, że troszeczkę więcej, no to akurat wpłacam na giełdę trochę więcej. No i mam rozpisane tutaj cele, czyli wartość portfela oraz powiedzmy dywidendy otrzymane. Pierwszy cel tak naprawdę już został osiągnięty. Założyłem sobie, że pierwszy cel to dwadzieścia pięć tysięcy złotych, kolejny cel już pięćdziesiąt tysięcy złotych, no a potem pierwszy taki solidny cel sto tysięcy złotych. Jeżeli się wszystko uda oraz będę miał trochę więcej środków do dyspozycji, myślę, że zobaczymy wartość tego portfela, czyli sto tysięcy złotych już pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, albo nawet w połowie, jeszcze zobaczymy. No a potem już kolejne cele, tutaj również już zacznie działać procent składany, jeszcze trochę większy dochód pasywny z dywidend, większe reinwestycje, więc jeszcze raz Wam dziękuję bardzo za tysiąc subskrypcji na tym kanale. Serdecznie zapraszam Was do zostania ze mną na dłużej, o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz wiadomo, że subskrypcji. Również zapraszam Was na naszego Telegrama, link jest pod filmikiem i teraz na ekranie u Was jest Q R kod. No a Wam życzę powodzenia w inwestycjach i do zobaczenia w następnym materiale.